Jak stworzyć dobrą reklamę, która zapewni większą konwersję? Reklamy są niezbędne dla powodzenia każdej kampanii marketingowej. Mowa oczywiście o SEM i reklamie w sieci. Podobnie jednak do reklam tradycyjnych ta internetowa musi być dobrze skonstruowana, a jej budowa wymaga poświęcenia trochę czasu. Zasada jest prosta. Kiedy reklama jest na czasie, to wskaźnik konwersji wzrasta. Jak stworzyć dobrą reklamę? Na co zwrócić uwagę? Zasiadając do pisania reklamy, koniecznie musisz pamiętać o kilku podstawowych rzeczach. Po pierwsze, nie zapomnij o tym, aby wykorzystać sezonowość i zmiany w produktach. Znajdujemy się właśnie w okresie przedświątecznym. Mnóstwo ludzi zrobi zakupy w sieci. To doskonały czas na usprawnienie swojej techniki pisania reklam. Po drugie, zadbaj o unikatową treść. Nikt nie lubi nieoryginalnych kopii, wyszukiwarki również. O jakich podstawach należy jeszcze pamiętać? Klient nasz pan, czyli zawsze zwracaj uwagę na ciągle zmieniające się i rozwijające potrzeby konsumentów, a jeśli mowa już o zmianach, to koniecznie dopilnuj tego, aby twoja reklama była zgodna z ewoluującymi platformami reklamowymi. Co jeszcze doradzają specjaliści? Doradzają przyciągnąć uwagę konsumenta. Internet to niezliczona ilość możliwości, jeśli chodzi o zakupy. Jak zatem zwrócić uwagę konsumenta właśnie na Twój produkt? Rozwiązanie jest proste. Spraw, aby reklama przemieniła produkt bezosobowy w produkt bliski potencjalnemu klientowi. Efekt taki osiągniesz przez stosowanie w treści reklamy takich słów jak ty, twój, twoja, twoje. Dodatkowo, aby już bliższy konsumentowi produkt był dla niego wiarygodny, obok nazwy marki przez sklepu w tytule dodaj zwrot oficjalna strona. Zdziwisz się, jak podniesie to wskaźniki CTR i CI. Jakie jeszcze techniki możesz wykorzystać? Dobrze skonstruowana reklama powinna bazować na korzyściach, jakie klient może odnieść dzięki danemu produktowi, a nie na jego cechach. Często opisujemy produkt, wychwalając jego zalety. Niestety nie ma to większego wpływu na wskaźnik CTR. To, co przyciąga jego uwagę, to korzyści, jakie dany produkt niesie za sobą. Pisząc na przykład reklamę dla producenta drabin, zamiast zwrotu z solidnych i wytrzymałych materiałów, użyj zwrotu zapewnią bezpieczeństwo podczas pracy. Na czym jeszcze się skupić? Staraj się, aby reklama zaadresowana do konsumentów mówiła nie o tym, czego chcą, ale o tym, czego potrzebują, podczas gdy słowo chcieć przyciąga uwagę klientów i prawdopodobnie zwiększy wskaźnik CTR, słowo potrzebować zwiększa wskaźnik konwersji i z pewnością będzie równać się większej sprzedaży. Zdanie zdobądź odkurzacz, który chcesz, zastąp zdaniem zdobądź odkurzacz, który potrzebujesz. Ponownie wyniki mogą Cię zadziwić.
W dużym skrócie najważniejsze jest zatem, aby reklama skupiała się na kliencie i jego korzyściach, które zaspokoją jego potrzeby. Wypróbowanie nowych technik z pewnością się opłaci. Okres świąteczny za niedługo w pełni, więc nie ma na co czekać. Więcej informacji znajdziesz na searchengineland.com. Wideo, Search Engine Marketing. Opublikowano na imnewsfeed.pl przez stworzyć dobra reklamę, która zapewni większa konwersję przez Bartek Damek.